11. kolejka Red Box piątej ligi pierwszej grupy wielkopolskiej. KP Piła podejmuje Tarnowię. Tarnowo Podgórne. Zespoły ze środka tabeli podejmują się nawzajem, aby wyruszyć tą górną część tabeli. Pierwsza okazja Adriana Michalaka, strzał ponad poprzeczkę. Dobra próba, długa piłka do Dominika Kluka. Ten kończył akcję strzałem głową, obronił w tej sytuacji bramkarz, ale naprawdę dobry pomysł teraz Kacper Ryczek. No był odpychany Kacper Zieliński, szybko podniósł się w tej sytuacji. No wystawiono ta noga postawna, ale sędzia nie dopatrzył się tutaj przewinienia. Teraz Kacper Zieliński, jeszcze on w polu karnym strzału broni to bramkarz gości. Kolejny stały fragment, tym razem z rzutu rożnego było trochę groźnie. Teraz KP starało się odebrać, ale to cały czas Tarnowia w ataku, dośrodkowanie w pole karne na Mateusza Steltmana, dośrodkowanie Gławdeckiego, ale Tarnowia wciąż bez gola. Jeszcze strzał na bramkę. Nie musiał w tej sytuacji bronić Oskar Aleksewicz, ale ciekawy strzał Michała Gławdeckiego. Jeszcze dośrodkowanie w pole karne, ależ kapitalna szansa Marcela Kurowskiego, ale Oskar Aleksewicz przyglądał się piłce mijającej słupek. Kacper Ryczek, długa piłka za obrońców, przyjmuje ją Szymon Strużyński, nie ma gola w tej sytuacji Szymona Strużyńskiego. 0-0 po pierwszej połowie. Adrian Piotrowski, dośrodkowanie w pole karne. To już druga część tego meczu. Jan Stasiak dopadł do piłki, uderzył, ale strzał niecelny. Teraz zbita piłka przed pole przez Adriana Michalaka i Marcel Kurowski. Ponownie on znalazł sobie miejsce do oddania strzału. Teraz Zbigniew Barańczyk wybijał. Jest szansa dla Tarnovii. Kolejne uderzenie jeszcze raz, ale Mateusz Jadyga niedokładnie. Teraz Kacper Zieliński. Znowu to był dobry strzał z rzutu wolnego w wykonaniu Kacpra. Adrian Michalak jeszcze raz do Zielińskiego. Piłka odbija się od poprzeczki. Nie dobija tego Mikołaj Łosoś. Kapitalna szansa dla KP, aby dać prowadzenie dla zespołu, ale finalnie nie ma gola. Teraz bronił Piotr Zgoła, ale później no tą dobitkę musiał skierować do bramki Dominik Kluk. Tak się nie stało.
Kolejna próba z dystansu Kacpra Zielińskiego. Teraz to Tarnovia ma okazję, piłka w pole karne. Tutaj Oskar Aleksewicz no musiał uważać, Piotr Gąska uderzał. Teraz rzut rożny, piłka w pole karne znowu zbijana przed pole, uderza Tarnovia, jeszcze jedna okazja, jeszcze jeden strzał i gol! Mateusz Steltman, to on kończy akcję celnym strzałem. W pierwszej połowie również miał kilka okazji ten zawodnik, a Tarnovia w 74 minucie, pomimo tego, że lepsze sytuacje do strzelenia gola miało KP, no to wychodzi na prowadzenie 1-0, no i zbliżają się bardzo mocno do wywiezienia 3 punktów z tego meczu. Kacper Ryczek musiał to blokować, bo Mateusz Janyga urywał się w tej akcji. Wrzutka w pole karne, jeszcze uderzał Jan Stasiak, ale boczna siatka i to jest koniec. KP Piła przegrywa 0-1 z Tarnowią Tarnowo Podgórne.